Zapewne nieraz zdarzyło się, że usłyszeliście gdzieś stwierdzenia, że obecnie muzyka zeszła na psy, straciła na wartości, jest mniej interesująca, a kiedyś to śpiewało się o czymś i tworzyło wyśmienite, zapadające w pamięć melodie, a artyści generalnie przekazywali prawdę, a nie byli wytworem łasych na ogromne sumy pieniędzy wytwórni płytowych. Oczywiście mocno koloryzuję, ale niestety i z takimi skrajnymi opiniami można się spotkać, kiedy o muzyce wypowiada się ktoś niezorientowany w realiach i robi to tylko przez pryzmat swego rodzaju nostalgii. Jednak czy nie tkwi w tym jakieś ziarno prawdy? Czy faktycznie popularna obecnie muzyka jest tak samo dobra jak kiedyś? Oczywiście nie sposób odpowiedzieć na te pytania, posługując się ogólnikami i odnosząc do całości, która jest niezwykle różnorodna. Ale sięgając po konkretne przykłady, można zadać kłam pewnym utyskiwaniom bądź je potwierdzić. I to właśnie postaram się zrobić w tym podcaście, gdzie zestawię muzykę starą, czyli sprzed kilku dekad do tej, która obecnie króluje na listach przebojów. Konkretnie zajmę się zagadnieniem powtarzalności. Sprawdzę, czy muzyka pop jest teraz bardziej repetytywna i prostsza pod względem tekstowym niż ta sprzed lat oraz jak wyglądało to na przestrzeni kilku dekad. Nie będę wyważał otwartych drzwi, gdyż posłużę się analizą, która pojawiła się na stronie The Padding. Autor Colin Morris w swoim artykule Czy tekst w muzyce pop staje się bardziej repetytywny? Przeanalizował piętnaście tysięcy utworów, które były notowane na Billboard Hot sto od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego do dwa tysiące siedemnastego roku i szczegółowo odpowiedział na to pytanie. Zanim przejdę do szczegółów, jeszcze kilka słów o samym sposobie analizy. Morris wykorzystał algorytm Lempel-Ziv, który usuwa różne nieunikalne, powtarzające się frazy tekstu, tym samym redukując go i skracając do koniecznego minimum. Dla przykładu, najbardziej powtarzalnym utworem w tym zestawieniu okazało się Around the World zespołu Daft Punk. Algorytm zredukował bowiem jego tekst aż o dziewięćdziesiąt osiem procent. A to dlatego, że w piosence jedynymi słowami jest powtarzane kilkadziesiąt razy Around the World. Jak dokładnie działa ten algorytm, krok po kroku zobaczyć możecie na stronie z artykułem.
Co zatem wynika z tej obszernej analizy? Nie zwlekając, szybko odpowiem, że tak. Muzyka popularna staje się coraz bardziej powtarzalna. Biorąc pod uwagę wszystkie dekady od lat sześćdziesiątych do teraz, w zestawieniu dziesięciu najbardziej repetytywnych utworów aż cztery są z dwudziestego pierwszego wieku, a dwa są bardzo blisko, bo z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. A oto prezentowane zestawienie. Nie jest oczywiście jednak tak, że utwory z tego tysiąclecia stały się nagle wyjątkowo wtórne. Jak zauważył Collins, piosenki, które znalazły się w top dziesięć zestawienia Billboard Hot sto, stawały się średnio coraz bardziej powtarzalne każdego roku, od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego do dwa tysiące piętnastego. Pokazuje to, że żyjemy w czasach pewnego przesilenia, jeżeli chodzi o repetytywność tekstu. Co jest z jednej strony pocieszające, bo być może to dojście do ściany sprawi, że tendencja się odwróci i autorzy większą wagę zaczną przykładać do warstwy słownej. Nie jest jednak żadną tajemnicą, że powtarzalność w muzyce jest niezwykle pożądana, jeżeli chodzi o odbiorców. Po prostu bardzo lubimy zaśpiewać po raz kolejny wchodzący refren, czy nucić jakąś charakterystyczną melodię. Czasem piosenki wydają się być tak skonstruowane, że zwrotka jest tylko po to, żeby szybko doprowadzić do stanowiącego clue refrenu. Istnieją zresztą pewne wytyczne, które trzeba spełnić, żeby utwór odniósł sukces, czy wręcz po prostu był zaprezentowany w dużej, mainstreamowej rozgłośni radiowej. Dotyczą one czasu trwania piosenki, który nie powinien przekroczyć trzech minut, oraz tego, jak szybko ma pojawić się refren. Generalnie im wcześniej, tym lepiej. Jak mówił dyrektor muzyczny Radia S K, Olgierd Wojtkowiak, w wywiadzie dla antyweb kropka p l,
Radio komercyjne niejako z definicji dąży do tego, aby powiększyć grono słuchaczy. Co mi się zresztą szalenie podoba, bo fajniej mieć świadomość, że twojego radia słucha codziennie trzy i pół miliona ludzi niż trzy osoby. Aby to osiągnąć, należy grać muzykę popularną, unikać autorskich niszy.
w tej wypowiedzi istotne wydaje mi się zwłaszcza to ostatnie zdanie. Szeroko pojmowany przemysł muzyczny, czyli przede wszystkim duże wytwórnie i media, jest nastawiony na lansowanie nowych, często z krótkim terminem przydatności gwiazd oraz na zysk finansowy. Nie dba się zatem o edukację słuchacza i rozwijanie gustów muzycznych. Im coś jest prostsze, tym łatwiej to zrobić, tak zwane patenty na hity, jak w kółko powtarzane progresja akordów, i sprzedać niezbyt wymagającej publiczności, która oczekuje wciąż tego samego. Wracając jednak do prezentowanej analizy, możemy zobaczyć, którzy z wykonawców są najbardziej odpowiedzialni za bieżący stan rzeczy.
Biorąc pod uwagę wszystkie dekady, mistrzynią powtarzalności okazała się Rihanna, której średnia wynosi aż sześćdziesiąt pięć procent, co daje jej zdecydowane prowadzenie.
Beautiful like diamonds in the sky.
Kawałek dalej, bo z wynikiem sześćdziesiąt procent plasują się Beyoncé
Baby, I can see your halo.
i Britney Spears.
Hit me, baby, one more time.
Tuż za nimi jest One Direction pięćdziesiąt dziewięć procent, Madonna pięćdziesiąt osiem procent, Mariah Carey i Michael Jackson po pięćdziesiąt siedem procent. Co rzuca się w oczy, to to, iż czołówka tego dość niechlubnego zestawienia należy do artystów nam współczesnych. Dopiero z wynikiem pięćdziesiąt cztery procent wyłaniają się następni w kolejności The Beatles i Sam Cooke, czyli gwiazdy lat sześćdziesiątych. Kto z kolei wiedzie palmę pierwszeństwa w zestawieniu najbardziej nierepetytywnych artystów? Jest to poczciwy Frank Sinatra z wynikiem trzydziestu pięciu procent.
Start spreading the news.
Blisko niego plasują się Elvis Presley,
But I can't help.
Billy Joel,
She's been living in her uptown world.
Ray Charles
I mess around. They're doing the mess around.
oraz Brad Paisley.
She's loving and she's everything I ever wanted.
Tylko ten ostatni jest muzykiem, który największe sukcesy święcił w dwudziestym pierwszym wieku, wydając debiutancki album w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W świetle prezentowanej analizy możemy z pełnym przekonaniem odpowiedzieć, że to nie przypadek. Istnieją jednak pewne rodzaje muzyki, które niejako w swoim założeniu nie są nastawione na powtarzalność. Mowa na przykład o rapie i muzykach takich jak J. Cole, Eminem czy Kanye West. Prowadzą oni zazwyczaj swoje opowieści przez wiele długich zwrotek, tylko w refrenie powracając do repetytywnych fraz. Podobnie jest w przypadku artystów pokroju Depeche Mode, U dwa, Bruce'a Springsteena czy Boba Dylana. Zwłaszcza ten ostatni słynie z tworzenia ze swoich utworów mini opowiadań. Dla przykładu Like a Rolling Stone czy Stuck Inside of Mobile with a Memphis Blues Again.
With his pointed shoes and his bells, speaking to some French girl who says she knows me well.
Nie bez powodu Dylan został przecież laureatem literackiej Nagrody Nobla.
Triumfować mogą zatem wszyscy, którzy z niejakim niesmakiem spoglądają na współczesną muzykę popularną. Można bowiem bez cienia wątpliwości stwierdzić, że jest ona bardziej powtarzalna niż kiedyś. Czy to jednak całkowicie przekreśla to, co dzieje się tu i teraz i sprawia, że powinniśmy zanegować obecne trendy i uznać je za bezwartościowe? Oczywiście, że nie, bo jest to tylko jeden ze składników ogromnej, muzycznej zupy dwudziestego pierwszego wieku. Z pozostałymi narzekaniami i mitami dotyczącymi muzyki nowej i starej przyjdzie nam się pewnie jeszcze rozprawić, a na razie wypada mi się pożegnać i życzyć radości z powtarzalności. Zatem do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia, do zobaczenia.
Do zobaczenia.